W sumie fajna pogoda. Mogłem jechać na rybki, ale mi się nie chce. Witam Was wszystkich. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Wykorzystam swoje wędkarskie krzesełko. Posadzę tutaj na nim swoje stare cztery litery. Pamiętajcie, reklam nie przewijamy. Grosz do grosza i będzie kokosza. Ostatnie dwa dni spędziłem na rybach. Dupa blada. Nygus, czemu nie nagrywasz filmików na rybach? Ponieważ teraz jest sezon na drapieżnika, na jedną wędkę łapię małe rybki, żeby je założyć na większą wędkę i żeby zapolować na szczupaka, sandacza albo jakiegoś drapieżnika. A to wymaga koncentracji, skupienia, trzeba cały czas spławik obserwować, żeby w odpowiednim momencie pociągnąć, żeby brania nie przeoczyć, także troszeczkę ciężko z kamerką, z wędką. Mam tylko dwie ręce. Ostatnio nagrałem filmik u babci, gdzie odpowiedziałem na wasze komentarze. Dziękuję, sporo komentarzy było pod tym filmikiem. Wielu mi zarzucało: Nygus, czemu nie dasz się babci wypowiedzieć? Nie znacie mojej babci. Słuchajcie, karty pamięci by mi w kamerce zabrakło oraz baterii. Babcia jak załapie gadane, to potrafi gadać non-stop. Non-stop. Przez jakiś czas pewnie by gadała na temat, a potem by wszystko już wymieszała, wyplątała. Już sama by nie wiedziała, o czym gada, ale dalej by gadała. Dlatego muszę babcię kontrolować i stopować, żeby odzywała się tylko wtedy, kiedy jest taka potrzeba i żeby nie pozwolić jej się rozkręcić, bo jak się rozkręci, to wam mówię. Za mało mam baterii do kamerek, za mało mam karty pamięci. Dobra, słuchajcie, sporo było komentarzy też. Nygus planuje na emeryturze powrót do Polski. Nieraz wam o tym opowiadałem, miałem tam w Niemczech sąsiadów, znajomych różnych, którzy też cały czas twierdzili, że na emeryturze jak będą, wrócą do Polski.
Jakoś nie wrócili. Dlaczego? A bo po pierwsze, tyrając tyle lat na zachodzie, kto był, ten wie, mało kto jest na koniec zdrowy, odchodzi na emeryturę w takim stanie zdrowotnym, żeby mógł sobie jeszcze pożyć. Latają po świecie, zwiedzają i tak dalej, ale po powrocie zaraz każdy z nich ma pełno terminów u lekarzy. Tak to, słuchajcie, wygląda. Każdy wraca z zachodu ty-, styrany. No. Kiedyś było takie powiedzenie, Ameryka jest dla byka, tam naprawdę pieniądze z nieba nie lecą. To może kiedyś były takie różnice. Kto jest z mojego rocznika, jeszcze pamięta. Jechałeś na nie, do Niemiec przykładowo na miesiąc, nawet za najniższą stawkę jako pomocnik dziesięć marek, dziesięć godzin dziennie, stówka, nawet przez miesiąc, jak odłożyłeś ten tysiąc pięćset marek, to było wtedy trzy tysiące złotych. Mareczka była po dwójeczce, kto pamięta te czasy, piszcie. Ale w Polsce wtedy zarabiało się pięćset złotych, sześćset złotych. Także jak przywiozłeś tysiąc pięćset marek po odliczeniu kosztów, to miałeś w miesiąc czasu jako pomocnik, dostawałeś najniższą stawkę, a i tak przywoziłeś półroczną wypłatę polską w ciągu miesiąca. Tak. A fachowiec, co zarabiał dwa razy tyle na godzinę co pomocnik, to w ciągu miesiąca zarabiał tyle w Niemczech, co tutaj zarabiało się, słuchajcie, przez rok. Tak, taki był przelicznik. To teraz pomnóż sobie rok, nawet takie trzy pięćset, to jest czterdzieści tysięcy złotych, tak jakbyś teraz miesięcznie zarabiał. No to wtedy już byś tyłka nigdzie na zachód raczej nie ruszył, bo i po co. Taki był kiedyś przelicznik i niektórzy wtedy jak wyjechali na rok, na dwa, na zachód, do Niemiec, do Stanów, gdzieś, to potrafili tyle odłożyć, że przyjeżdżali do Polski, stawiali dom, kupowali samochody i tak dalej, dzieci wysyłali na studia. Kto pamięta, kiedyś tak było. Tak to jest, słuchajcie, wielu planuje powrót na tej emeryturze, ale też mają już potem dzieci dorosłe na zachodzie. Te dzieci mają wnuki. No i jak tu wyjechać, zostawić córkę czy syna, wnuki zostawić? Oni potrzebują pomocy, bo dziadkowie są przyzwyczajeni do tego, że no, zawsze tego wnuka czy wnuczkę, czy wnuki im podrzucą.
Będą tęsknić. No i potem robi się to skomplikowane. Jak ktoś ma rodzinę na zachodzie, dorasta z rodziną na zachodzie, przebywa z rodziną, ta rodzina się powiększa, potem jest problem, żeby to wszystko zostawić, zrezygnować, tęsknota i bla, bla, bla. Także ci, co piszą, że będą wracali, może jakiś niewielki procent z nich wróci z powrotem do kraju na starość. Czy łatwiej jest w Niemczech na zachodzie zarobić? Bo pisaliście często tak, ale Nygus mimo wszystko na zachodzie łatwiej się żyje. Zarabia się więcej, ale też wszystko więcej kosztuje. Łatwiej się żyje. Jak się żyje łatwo, to znaczy, że się mało odkłada, bo się korzysta z życia. A jak się mało odkłada, to potem jest taki problem, jak kilku znajomych z Niemiec, których znam. Słuchajcie, oni całe życie wracają do Polski, tylko nie mają z czym. I nie wrócili do tej pory. Ja już dawno jestem w Polsce, a oni już są praktycznie na emeryturach. No by wrócili, tylko że zawsze mają, mają jakąś wymówkę, no właśnie dlatego, że <coughs> sorry, jakaś mucha mi wleciała chyba. <clears throat> Meszka albo co? Białko. Hehe, darmowe. I tak nas nakłaniają do jedzenia robaków. Chętnie by wrócili, tylko nie mają z czym. No i zawsze jest jakaś wymówka, albo wiesz, albo to, albo to. I tak się pytałem ich, co ich spotkałem, no i co, zjeżdżacie, zjeżdżacie? No może na wiosnę. <clears throat> Chyba w gardle mi siedzi. Może ją połknąłem teraz. Potem spotykasz ich latem na Boże Narodzenie, będziemy już w Polsce. Tylko które Boże Narodzenie, bo przesiedziałem tam dziesięć lat prawie w Niemczech i jak ja zjeżdżałem, to oni nadal tam byli i zawsze mieli jakąś, słuchajcie, wymówkę, albo to, albo jeszcze to, albo jeszcze tamto, także łatwiej się żyje. Jeżeli chcesz wyjechać, chcesz tam żyć na dobrym poziomie, Nie mając dobrego fachu w ręce, nie znając języka, nie mając kontaktów, żeby gdzieś się zahaczyć, załapać, <clears throat> będzie ci ciężko. Będzie ci ciężko, żeby żyć na tym dobrym poziomie, ponieważ nieraz wam wspominałem, że babeczki w takim Aldim na pełen etat, chociaż w Niemczech rzadko kto ma pełen etat, słuchajcie, tam jest bardzo modne, tak jak wam też wspominałem, że tutaj dwadzieścia godzin tygodniowo, mało ci, to sobie weź dodatkową robotę. Tylko że musisz wrócić do domu, zjeść coś, znowu gdzieś dojechać i żeby mieć ten pełen etat, to okazuje się, że spędzasz poza domem dwanaście godzin z dojazdami, z powrotami, z zakupami. A nie, że normalnie masz osiem i pół czy dziewięć godzin i wracasz do chaty. Tak wyglądają właśnie dwa łączone etaty, żeby je zebrać do kupy, żeby mieć jeden pełen etat. Jak nie masz dobrych układów, nie znasz języka, nie umiesz kombinować, czy będziesz żył na dobrym poziomie? No, mieszkanie w Niemczech, przynajmniej w Norymberdze, jakbym nie siedział w tej swojej norze, no to dobre mieszkanko dwupokojowe w fajnej dzielnicy, jakieś osiemset euro. A tak jak wspominałem, babeczki na pełen etat w Aldi, Norma czy coś, kasjerki zarabiają tysiąc pięćset, tysiąc pięćset pięćdziesiąt, może tysiąc sześćset, jak ma faktycznie te czterdzieści godzin miesięcznie, chociaż rzadko która ma. <clears throat> Odlicz sobie dziewięć stów na mieszkanie, zostaje ci sześćset euro. To więcej niż połowa wypłaty idzie ci na mieszkanie, a gdzie samochód, wyjście jakieś, jedzenie, ubranie i tak dalej. Wtedy żyjesz na styk. Wiadomo, że ci to wystarczy, ale żyjesz na styk. Czy w Niemczech łatwiej zarobić? Jak umiesz dobrze główkować i kombinować, to zarobisz, ale zresztą chyba wszędzie tak jest, u nas w Polsce też tak jest, że kto umie główkować, kombinować, nie narzeka. Przynajmniej póki mamy taką możliwość, banknoty i do tego jeszcze złotóweczki, dwójeczki, piąteczki, pięćdziesięciogroszóweczki, wiecie o czym mówię? <clears throat> No to każdy może sobie gdzieś tam coś zawsze zarobić, dorobić.
I nikomu nie musi się z tego tłumaczyć, no, że tak powiem, bo zaraz by cię kaczorki i inne oskubały z tej kaski. Sam wykombinowałeś, sam sobie pomyślałeś, sam sobie zarobiłeś i najlepiej, żebyś im jeszcze oddał. Ciekawe za co? Jaki oni mają w tym udział? Także jeżeli umiesz główkować, no to praktycznie wszędzie teraz jeszcze możesz sobie zarobić, dorobić i wyjdziesz na swoje. Ale jak jesteś tylko zdany na etat, wyjedziesz na ten zachód, nie znasz jeszcze języka, nie masz dobrego fachu, nie masz układów, nie umiesz główkować, kombinować, coś szacher, macher, wiecie o co chodzi? No to na pewno będziesz żył sobie spokojniej z tej wypłaty, o ile będziesz mierzył swoje siły odpowiednio. Nie weźmiesz sobie chaty za tysiąc pięćset, gdzie zarabiasz tysiąc trzysta. Do tego weźmiesz sobie samochód na raty, bo trzeba przyjechać do Polski się pokazać sąsiadom, bo ja mieszkam na zachodzie, no to trzeba mieć fajną furę. Strugasz pawiana, a potem wracasz z urlopu i zapierdzielasz od rana do ciemnej nocy. Dodatkowo dorabiasz jeszcze w soboty, w niedzielę, <clears throat> żeby ci starczyło. Ale jak przyjeżdżasz na urlop do Polski, to jesteś wielki bonzo. Ponieważ pamiętam te czasy i wy też pewnie pamiętacie, kiedy jeszcze w Polsce za wiele nie było, ktoś był na zachodzie, no to jak jechał do Polski na urlop w odwiedziny, no to bagażnik musiał być pełen podarunków, słodyczy, jak to dobrze się powodzi. No ale nikt nie powiedział, nikt jeszcze nie powiedział, że no słuchaj, przyjechałem, przywiozłem wam prezenty, ale muszę na to zapierdzielać od poniedziałku z sobotą włącznie po szesnaście godzin. No bo wtedy już by takiego wrażenia na tym kimś nie zrobił. No jak po szesnaście godzin na zachodzie? To wtedy te wszystkie prezenty, upominki, które przywiózł, przestałyby mieć takie znaczenie i taką wartość. Coraz więcej mi tutaj tego lata, nie wiem, czy mi w gardle jeszcze stoi, to Coś mnie drapie, tak jakby mi tutaj w połowie się przykleiło. Dobra, robi się szaro, napiję się wody, może to spłuczę, pójdzie do żołądka. Mam nadzieję, że mi się nie rozmnoży. Hehe. Będziesz nygus z brzuchem chodził. Pozdrowionka, do usłyszonka. Takie moje przemyślenia. Jeżeli jesteś dobrym, że tak powiem, gigusiem, to sobie wszędzie dasz radę. No na pewno w Niemczech łatwiej jest na przykład sprzedawać, kupować samochody tak, żeby o tym nikt się nie dowiedział. Tam jest sprawa o wiele prostsza. Jak chcecie, to wam nagram o tym osobny filmik. Dobra, coraz więcej tego tutaj nade mną lata. Muszę jeszcze dzisiaj jedną sprawę ogarnąć. Tak sobie tutaj przejeżdżałem, pomyślałem, wezmę krzesełko, usiądę i coś wam tutaj, jakiś makaron na uszy nawinę. A co? Na ryby nie pojechałem, to chociaż filmik dla was nagrałem. Łapy, komentarze mile widziane, pozdrowionka. Do usłyszonka.